Przychodzę, bo zadałam wczoraj na story pytanie, które wywołało absolutną burzę i bardzo się z tego cieszę. Przychodzę, żeby zostawić je tutaj. Story za chwilę zniknie, a chciałabym, żeby to, co za chwilę przeczytam i to pytanie, które zadam, również przytoczę Wasze komentarze, popisałyście do mnie. Chciałabym, żeby zostało to na dłużej, bo mam takie poczucie, że to potrzebuję trochę osiąść i popracować sobie w nas, kobietach. Zadałam pytanie, co czujesz w ciele, kiedy mówię, mężczyźni są więksi od kobiet. To, co Wam za chwilę tutaj przeczytam, to jest opis ustawienia koncepcyjnego, czyli nie osobistego, a takiego, które dotyczy pewnych wzorcowych sytuacji. Więc pytanie ponownie. Co czujesz, kiedy mówię, mężczyźni są więksi od kobiet? Podzieliłam grupę według płci i ustawiłam mężczyzn oraz kobiety w dwóch rzędach, naprzeciw siebie. Gdy kobieta poczuła się gotowa, zbliżała się do mężczyzny i mówiła do niego: jesteś większy, ja jestem mniejsza. I zgadzam się na to. Każdy krok, który robiła w stronę mężczyzny, musiał, musiał być świadomy, a jej wypowiedź przekonująca dla mężczyzny. Jeśli nie, mężczyzna mówił jej o tym i powtarzała ćwiczenia. Gdy ćwiczenie było poprawnie wykonane, mężczyźni promieniowali radością, zachwytem, ciepłem, ulgą, ochroną, miłością, pragnieniem oraz zaufaniem wobec kobiety. Te proste słowa budziły uczucia, których kobiety pragnęły doświadczać ze strony mężczyzny. Również mężczyźni byli, byli szczęśliwi. To stwierdzenie powodowało, że mężczyzna czuł się bezpiecznie z kobietą. Sprawiało, że nareszcie otwierało się jego serce i mógł stanąć przed kobietą w swojej męskiej sile i mocy. Tak pokazały reakcje mężczyzn i kobiet. To ćwiczenie nie ujmowało niczego kobiecie. Sprawiało raczej, że mężczyzna postrzegał ją jako równie wartościową i jako partnerkę. Nie odbierało kobiecie mocy, dając ją w zamian mężczyźnie. Wzmacniało to oboje. Poczuj sobie. Nie szukaj odpowiedzi na zewnątrz.